Dzień dobry, mam na imię Klaudia Mazurkiewicz i jestem projektantką w firmie Bruk-Bet. Dzisiaj chciałabym Państwu przedstawić kolekcję nawierzchni z serii Microtec. Wykończenie Microtec charakteryzuje mikroziarnista struktura, złożona z kruszyw o drobnych frakcjach 0,5 do 1,5 mm. Zastosowanie naturalnych kruszyw bazaltowych, granitowych, marmurowych zapewnia wysokie walory praktyczne oraz gwarantuje niebanalny wygląd nawierzchni. Wykończenie to występuje w czterech kolorach. Tytan kremowy, który świetnie nadaje się do bardziej klasycznych aranżacji, tytan biały, tytan szary jasny oraz tytan stalowy, które doskonale uzupełnią bardziej nowoczesną i minimalistyczną architekturę. Wykończenie Microtec odnaleźć możemy w klasycznych formatach, jak na przykład kostka Prospekt oraz w bardziej modernistycznych, nowoczesnych, wielkogabarytowych płytach brukowych z serii Novator. Wykończenie Microtec jest doskonałą alternatywą dla świetnie znanych już kostek płukanych oraz innych standardowych wzorów. Możemy zastosować je jako nawierzchnię wiodącą lub jako wstawkę dekoracyjną, dodatek. Dzięki swoim właściwościom antypoślizgowym daje nam maksimum bezpieczeństwa. Dodatkowym atutem jest również ochrona Perlon Lamino zastosowana już na etapie produkcji, która zapewnia nam odporność na zabrudzenia.